Siema. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam najłatwiejszy i najszybszy sposób, metodę na napad Cayo Perico. Wybieramy kosatka, punkt infiltracji tunel odpływowy, punkt wejścia do rezydencji tunel odpływowy, punkt ucieczki jest obojętnie, bo i tak nie będziemy z tego korzystać, pokażę Wam najszybszy sposób. I porę dnia, jak wolicie, ja wezmę sobie dzień. Kiedy dopłyniemy do tunelu, będziemy musieli przeciąć kraty. I też Wam pokażę najszybszą metodę na przecięcie tych krat. Trzymamy cały czas zapalony palnik i jeździmy sobie w lewo, w prawo. I tu góra, dół. Samo na dole i po lewej. Tak w bardzo szybki sposób otworzyliśmy kanał. Pływamy i zatwierdzamy punkt wejścia do rezydencji.
Teraz wyjdziemy tutaj jakby na balkonie nad morzem, oceanem właściwie. I na szybko, bardzo cicho lecimy po ochroniarzach, szukając karty dostępu. Mamy kartę. Nie musimy więcej szukać, bo druga karta będzie w środku.
Kamera.
Wiem, tu nad nami jest kamera. Zabiję go przez to drzewo. Dla pewności zniszczę kamerę. Ten kolos schodzi na hita w głowę, tak samo jak reszta. Tu, schodami w górę.
Nie wiem jak ty, ale już jestem w środku, bo pokazujesz, co wziąłem teraz. <laughs> Takie informacje.
No wiem, ty weszłeś dołem, ale ja pokażę tutaj, żeby zdobyć jeszcze dodatkowy safe. Ogólnie ustawiacie sobie to wszystko na jedynkę. Na ten górny czubek palca. I później odpowiednio naciskając ustawiacie sobie cały odcisk.
Możecie wejść tak, to jest jeden z sposobów, a drugi jest dołem bramą. Tutaj w czasie, kiedy jednak hakuję, może wziąć stąd dodatkowy safe w ścianie. Pokażę wam, jak wygląda to na dole. Tutaj robicie przygotowanie na palnik, przepalacie, bierzecie kryształ. Chodź tu, bo tu mam złoto.
A, bo... O no tak, złoto, zapominam o tym.
Tutaj potrzebujecie dwie osoby. Jeśli robicie na solo, to nie zrobicie złota. Wtedy kokaina. Jeden bierze złoto. Mieści się półtorej staku, można wziąć do jednej torby. Czyli matematycznie dwie osoby mogą wziąć 3 staki. Akurat tyle mam. Teraz idziemy tędy. I tu jest ta druga brama, którą trzeba zdobyć klucz. Ona się znajduje tutaj od razu. Tutaj już mój kolega będzie zbierał pół, a ja zbiorę cały.
I tym sposobem zapełniliśmy dwie torby pełne złota, czyli najbardziej opłacalne. Dodatkowy łup. I normalnie wychodzimy przez główną bramę. Tutaj nawet jak ochroniarz był nad wami na górze, on tutaj nie będzie, bo już wyszliśmy z rezydencji. Tutaj jest jeden. Tu jest drugi. Ja prawego. 3, 4. Łatwym sposobem wyczyszczacie sobie ochroniarzy. Wsiadacie do auta. Nie przejmujcie się tą kamerą, bo nie będziemy przejeżdżać koło niej. Tylko jedziecie tu. Zawracacie. Jedziecie prosto przed siebie. I po prostu wskakujecie do wody. Wysiadacie i płyniecie jak najdalej od brzegu. Tym sposobem nie musicie jeździć do żadnych punktów ucieczek, tylko po prostu jak najdalej oddalić się od wyspy. Bardzo szybki, przyjemny sposób.
Bez zbędnego męczenia się, pochodzenia po wyspy, zbieranie stroi, wsiadanie do ciężarówek. Napad zaliczono. 2200. I tym sposobem w 10 minut zrobiliście napad. Elitarka ukończona. Jeśli byście weszli tą piwnicą, co mój kolega weszedł, zrobiliście by to jeszcze szybciej. A ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się do kolejnych. Cześć.